Marian, co ty mnie tu nagrywasz? Butów nie można w spokoju zawiązać.
When you think of giving up, just know.
Mmm, ale zajebisty jogurt. Od razu dał mi siły. Znasz to? Mmm, jest pompa.
To jest W K?
Nie! Nie znasz tego?
Nie.
Już ci pokazuję.
Ty jesteś dzieckiem Neostrady, nie ja.
Ale ten filmik ma z piętnaście lat.
Witam was, moi fani. Dzisiaj wam pokażę jogurt, który daje siłę. Mmm, ale zaje fajny jogurt. Od razu dodał mi siłę. Jest pompa.
siedemset osiemnaście tysięcy wyświetleń, dziewięć lat temu.
Sporo.
No. Triki na trzepaku jest drugi filmik. <laughs> Druga.
Po, po.
Ale no bo to jest tym samym, tylko ty nie obejrzałeś całego.
Który w miarę trudny był, ale do nauczenia.
W miarę trudny był trik.
Typowy
Ale no.
Dobrze, teraz drugi trik.
rzepa powiem. A te triki to ja widziałem już kiedyś.
Zobacz.
Proszę, fly jitters.
Fly Jitters.
And you feel the life slipping out of you. But when you think of giving up, don't. Bang my head against the wall. Though I felt lightheaded, now I know I will not fall. I will rise above it all. Instead I rise above it all. Bang my head against the wall. Instead you rise above it all.
Niesamowity człowiek, niesamowita osobowość, niesamowite umiejętności.
Bang my head against the wall. Though I felt lightheaded, now I know I will not fall. I will rise above it all. From what I was searching for. Though I felt lightheaded, I should have fell and hit the floor.
Ile ważył najcięższy pączek? dwa jeden trzy siedem strona żółta, jeden sześć dziewięć pięć strona czarna.
Fell and hit the floor. Instead I rose above it all. Bang my head against the wall.
Dziękuję wszystkim, że przyszliście. Zapraszam na mecz w niedzielę. Dzisiaj była wspaniała atmosfera. Dziękuję bardzo.
Find my head above the
Give me your head. Come on. No, come on!
Instead I rose above it all.
Nara.